Wzgórze Dobrego Pasterza, Carbonia, Włochy, 14 listopada 2022 roku. Powstańcie, moje dzieci, skierujcie oczy ku niebu. Człowiek idzie w stronę otchłani, i jego stopa się chwieje, jego dusza stała się czarna, coraz bardziej przypomina tego, którego wybrał w moje miejsce. W dżungli wyraźnie słychać rozpaczliwy krzyk natury, zwierzęta już czują nadchodzącą wielką katastrofę. Człowiek jeszcze nie zrozumiał, że ten świat dobiega końca, że przyspieszy każdą sytuację, a śmierć zawładnie sercami ludzi bez Boga. Kocham moich ludzi, chcę ich ocalić. Uzyskajcie warunki zbawienia, och ludzie. Moje serce cierpi, przebite wieloma włóczniami zdrajców, wykrzykuje moją mękę, ciągle czuję uderzenia biczami na moim ciele i młot wbijający gwoździe w moje ciało. Nadal jestem przywiązany do słupa z powodu niegodziwości ludzi. Szatanowi udało się pochwycić wiele dusz, uczynił je okrutnymi, pozbawionymi dobra, oddane grzechowi, ich siedzibą jest piekło. Ta ludzkość jest na rozdrożu, jej sarkazm wkrótce zgaśnie. Światłość świata wkrótce objawi się ludzkości. Wkrótce niebo rozświetli się nieznanym ludziom światłem, świetlistymi emisjami w kierunku ziemi, rozlegną się anielskie pieśni, usłyszcie ten końskich kopyt i ich zwycięskie rżenie. To armia Boga, którą prowadzi święty Michał Archanioł u boku Zbawiciela. Jeźdźcy na białych koniach, ubrani w białe szaty, wychwalający Pana, Króla Królów. Kolory natury będą miały nieznane odcienie, zapach Boga będzie unosił się wśród ludzi, a ich serca będą wibrować miłością, dusze się otworzą, ludzie ujrzą Najwyższego. Nadszedł czas nowych i dobrych rzeczy w Bogu dla Jego dzieci, ale płacz i zgrzytanie zębami dla zdrajców. Kościele mój niewierny Kościele. Moi kapłani, a już nie moi z waszego wolnego wyboru, zaprawdę powiadam wam, nadszedł czas na waszą wielką pasję, porzućcie swoje ego i spiesznie powróćcie do mnie, zanim uderzy was moje ramię, nie bądźcie niemądrzy. Wezwijcie mój lud z powrotem do prawdy i proście o przebaczenie za to, że tak bezwstydnie mnie obraziliście. Oddajcie mi pokłon, pomazańcy pańscy, włóżcie z powrotem sutannę, wyznajcie waszą wiarę we mnie. Obudźcie się, moje dzieci, noc idzie ciemna, ciemność już ogarnęła wiele serc, brzęk łańcuchów czarnych będzie na was, jeśli teraz nie będziecie pokutować. Zaczyna się burza, obudźcie się ze snu, wyrzeknijcie się szatana, zostawcie wygodne fotele. Grecja ucierpi od wielkiej fali pływowej. Francja spłonie. Włochy zostaną zniszczone przez trzęsienia ziemi. Czas starych rzeczy się kończy, aby zrobić miejsce nowym, które mają wejść ze mną.
Żegnajcie wszyscy nędzni zdrajcy. Żegnajcie wy, którzy nie posłuchaliście mojego głosu i uciekliście do ciemnego lasu, by służyć przeklętemu smokowi. Powstańcie, moje dzieci, skierujcie oczy ku niebu, chmura ognia niebawem uderzy w ziemię. Módlcie się. Pozostańcie w komunii ze mną, załóżcie wór pokutny i posypcie głowę popiołem. Amen.